Halo, halo, dobry wieczór. Mam nadzieję, że masz się dobrze. We wtorek, ale gotowa na poniedziałkowe inspiracje. No wczoraj nie, nie było jak, natomiast bo byłam w drodze, że tak powiem, podstawową moja działalność to jest oczywiście jeżdżenie po Polsce, no i oglądanie, nie oglądanie, ale rozmowa z właścicielami, z specjalistkami o tym właśnie, w jaki sposób rozmawiać z klientkami o kolejnych zabiegach i kosmetykach. No dobra, ale dzisiaj jestem do Ciebie z takim tematem o wymówkach klientek, ale trochę inaczej, bo chodzi o to, że już wielokrotnie pewnie słyszałaś u mnie, czy na szkoleniach, czy jakichś poniedziałkowych inspiracjach, dziesiąty, nie wiem, po prostu co tydzień po prostu przez dwieście pięćdziesiąt odcinków o czymś gadam, więc pewnie liczę na to, że po prostu powtórki, powtórki się zdarzają, ale ja już sama nawet nie pamiętam, o czym mówiłam, więc pewnie Ty też. Natomiast chodzi o to, że dzisiaj jest o wymówkach. Zawsze mówię o sprzedaży, marketingu w salonie beauty, spa, gabinetach medycyny estetycznej, no to wiesz, bo jesteś na grupie, widzisz, no chyba że trafiłaś na jak właśnie akurat na live'a na YouTubie. Dobra, więc dzisiaj będzie o wymówkach. Częstym jest właśnie takim tematem szkoleń, albo przynajmniej początkiem, kiedy zjawiam się, albo rozmawiam z Wami jakkolwiek, czy na jakichś wykładach, czy gdzie, gdziekolwiek, czy na szkoleniach dedykowanych, rozmawiam z Wami i wtedy jest takie, no dobra Marta, ale co powiedzieć, ty klientka mówi, a ja jeszcze mam swoje kremy, tak? A ja jeszcze um, y, albo kupię następnym razem, albo za drogie, albo może poszukam w internecie, co ja mam powiedzieć, żeby ona kupiła. Więc dzisiaj się właśnie zajmę tym tematem trochę w inny sposób, bo ja już mówiłam o tym, jak, jak sobie z tym poradzić, ale chciałam Ci powiedzieć o tym, że są, jest, są różne wymówki, które niestety powodują, że wierzysz w nie. Sama się wkręcasz. Więc dzisiaj pokażę trochę, może się wkurzysz na mnie dzisiaj, nie? Że jak to? Tak nie jest. Więc dzisiaj chcę dzisiaj dotknąć bardzo gorącego tematu. Natomiast kiedy oglądasz mnie tutaj live albo powtórkę, daj znać właśnie, że mnie oglądasz. Jestem dzisiaj bardzo ciekawa, w jakich okolicznościach mnie oglądasz. Może jesteś w pracy, może jedziesz samochodem, Może jesteś na spacerze, spacerze z psem, czy robisz coś innego ciekawego, a które akurat włączasz te poniedziałkowe inspiracje. Dobra, ale zawsze, że tak powiem tutaj celem, intencją tych poniedziałkowych inspiracji, że jest to, żeby dać Ci więcej motywacji, dać Ci dobrej energii do tego, by Ci się lepiej pracowało. Kiedy jesteś specjalistą, jesteś właścicielem, menadżerem salonu beauty spa, gabinetu medycyny estetycznej. O to w tym wszystkim chodzi. Dobra, lecimy dzisiaj z tematem właśnie, jak, jakie to są wymówki i o co w tym chodzi, kiedy sama w nie wierzysz, tak? Bo o ile jeszcze, powiedzmy, klientka powie, że za drogi ten krem, czy coś jest za drogo, no to w tym wypadku i ty pomyślisz sobie, no ale to wymówka, to klientki, ja nie wierzę, żeby tak było, no ale nie wiesz, jak na to zareagować, więc odpuszczasz. To jeszcze pół biedy na to, powiem Ci, to jest na takiej zasadzie. Natomiast kiedy w sytuacji takiej, kiedy ona coś powie, zaraz Ci powiem, jakie są trzy takie najgroźniejsze, najgroźniejsze wymówki, to, a Ty w to wierzysz i jeszcze właśnie, że tak powiem, bronisz tej klientki, nie? To to jest najgroźniejsze. Więc to jest tak. Oczywiście sytuacje zawsze są, w każdej sytuacji może być jakieś ale, ale to moja znajoma, ale to coś tam, ale tak pani naprawdę, ale to co. Ja wszystko rozumiem, oczywiście, więc wiecie, to co ja dzisiaj powiem, może być tak, że Ty znajdziesz swoje tam jakieś ale, że w odpowiedniej do danej klientki musisz postępować zupełnie odwrotnie i tak ma być i to na nią działa tak pozytywnie, że przychodzi do Ciebie, jeszcze Ciebie poleca, naprawdę to akceptuję i tak może być. Natomiast w głównej mierze nie może coś takiego się przenieść na inne klientki. No dobra, to lecimy, bo to właśnie pokażę Ci o konsekwencjach, pokażę Ci o tym, no co to powoduje, że sama zaczynasz wierzyć i co to może być. No i tak naprawdę gdzieś tam sobie ujemne punkty stawię w głowie, jeżeli właśnie też dajesz się wkręcić klientkom na takie wymówki. Oczywiście, zaczynając jeszcze wcześniej, jeżeli nie słuchaliście, nie byliście wcześniej na moich, na tutaj, na moich szkoleniach, niektórzy byli, pani Kasię to już znam, powracam, miło mi, że Pani ją widzę. Natomiast chodzi mi o taką kwestię, kwestię, że w ogóle o co chodzi z tymi w ogóle polecaniem kosmetyków, zabiegów. No ja uważam, że każda klientka, która jest u Ciebie na zabiegu, powinna usłyszeć, co ma robić dalej, czyli jak często przychodzi do Ciebie na zabiegi i jak powinna wyglądać jej pielęgnacja domowa. Wszystko po to, by miała efekt. O to tu chodzi. Tak jakby głównym elementem tego, <laughs> tej mojej uczenia, mojej sprzedaży to dla branży beauty to jest właśnie to. Więc jeżeli się na początku zgadzasz, to lecimy. Oczywiście te części są bardzo, bardzo rozległe, więc stąd tych dwieście pięćdziesiąt odcinków, więc odsyłam Cię do powtórek, kiedy, kiedy przypadkowo właśnie tutaj trafiłaś. Dobra, pierwsza rzecz to jest to, czyli dzisiaj Ci powiem o trzech bardzo groźnych wymówkach klientek, w które sama uwierzysz i robią Ci, no niestety źle. Pierwsza rzecz, wolę zabieg niż krem.
Czasami oczy otwieram po prostu z tego względu, że jak słyszę nawet, jak któraś ze specjalistek o tym mówi, że pani kupuje u mnie kolejną serię zabiegową, ale kremu nie kupi, bo ona w tej cenie woli sobie zrobić zabieg. Po prostu słabo mi się robi na temat tego, tej wymówki. Yy, oczywiście mówię, jak są jakieś ale, to są jakieś ale, ale jeżeli w to wierzysz, co to oznacza? Jakby ta wymówka i jeszcze yy, kolejne inne, co się z nimi dzieje, jak ty się zachowujesz do tego. Może to powodować to, jeżeli sama w to wierzysz, właśnie możemy do każdej wymówki sobie pomyśleć, dlaczego w ogóle tak jest, nie? Bo sama tak uważasz, nie? Że na przykład, że lepiej by było w tej cenie, czyli ograniczasz się cenowo, myślisz o wydanych kwotach na właśnie kosmetyki, na pielęgnację domową, że właśnie w tej kwocie to lepiej, racjonalniej byłoby wykonać zabieg, bo znasz technologię, lubisz to, wiesz jak to się dzieje, jak cera będzie tam coś, właśnie coś się dzieje, jak przyjdzie klientka do Ciebie, jak ona wygląda, niż w porównaniu do tego, jak będzie wyglądała, kiedy będzie tylko używała kremu. Natomiast chodzi o to, to jest bardzo oparte na błędnym założeniu, że klientka umie racjonalnie wybrać sobie kosmetyki, ba, że umie ich używać, że wie, co dalej z tym zrobić, tak? Więc jeżeli byłaby taka sytuacja, że na przykład naprawdę klientka ma daną kwotę na swoją pielęgnację, ale wiesz, ale tak z ręką na sercu, że tylko ma te, nie wiem, czterysta złotych miesięcznie, powiedzmy, czy trzysta, czy dwieście w zależności, czy dwa tysiące w zależności od twojej klientki. Więc chodzi o to, i ona by się tak przyszła do ciebie po poradę i powiedziała, to pani Gosiu, pani Gosiu, co my tu zrobimy? Mam tyle, więcej nic, wszystko wyliczone, bo resztę jak w złotówkę wejdę za dużo, to dzieci nie dostaną tam, nie wiem, bułki rano, nie będą miały kanapki do, do szkoły, nie? I gdyby tak było, to można byłoby się zastanowić, co dalej z tym zrobić. Natomiast chodzi o to, że nie dopuszczamy do siebie myśli, albo może to jest tak, jak ty idziesz do sklepu i coś chcesz kupić, typu chcesz kupić bluzkę, myślisz sobie, kupię bluzkę za stówę, a jest za sto dwadzieścia, to kupujesz, albo jak jest jeszcze jedna jest za następne pięć dych czy ileś, też kupujesz, bo jest fajna, bo się przyda, tak? Ale nie dopuszczasz sobie do głowy czy czegoś takiego, że klientka, która myśli o zabiegach pielęgnacyjnych, to yy, ona też tak postępuje, jak ty z tymi bluzkami. Tak? Oczywiście są ludzie, którzy bardzo skrupulatnie sobie to wszystko liczą, ale jakby zobacz, jak ty decydujesz o różnych, różnych zakupach. No, jedni o mniejszych, drudzy o większych, nie? Natomiast chodzi o to, kiedy klientka przychodzi do ciebie, to jest ważne, to ona chce jakiejś poprawy, chce jakiegoś tutaj właśnie efektu. Natomiast to nie znaczy, że to są jej ostatnie pieniądze.
To nie znaczy, że po prostu jej budżet tak jest ułożony po prostu co do złotówki, że jak wyjdzie <laughs> właśnie poza tą, poza tą kwotę, to właśnie naruszy ten właśnie budżet kajzerkowy dla dzieci, nie? Więc chodzi o to, że takie zestawienie, takie, takiego zestawienie czegoś takiego, kupią pani serię zabiegowych, które jednocześnie są, idą w tysiące złotych, tak? Bo jakby łącznie tych wizyt, ale nie kupię kosmetyków, bo wolę za tą cenę zabieg niż krem, to po prostu jest wręcz no takie, no, aż do nieuwierzenia, tak? Bo chodzi o to, że zakładamy, że klientka ma tylko tyle, co jest totalną bzdurą. I chodzi o to, że trzeba sobie uzmysłowić z tym, co się dalej z tym wiąże. To znaczy, wiesz, o ile na przykład przychodzi do ciebie klientka i takie coś ci mówi i ty to na to przymykasz oko, a ona do ciebie przychodzi, to nie mówię, że każda klientka ma kupować u ciebie kosmetyki, o ile gdzieś tam jakoś z nią rozmawiasz. Tylko chodzi mi o to, że to jest taka bardzo groźna sytuacja. Kiedy uwierzysz w tą wymówkę, czyli ona, y, robisz lukę swojej klientce. Co to znaczy, że robisz lukę? To znaczy, to jest to, że ona może pójść gdzieś indziej. Czyli coś takiego na przykład, że jeżeli ty masz warzywniak, powiedzmy, i ciągle tam masz różne warzywa i okazuje się, że jakiegoś warzywa nie masz, powiedzmy teraz nie masz szparagów, tak? A jest sezon na szparagi, więc zawsze do ciebie przychodzą klienci, pomidory, ogórki, ale po szparagi to muszą iść gdzieś indziej, tak? Więc chodzi o to, kiedy oni pójdą tam gdzieś indziej, to niestety mogą tam zostać z różnych powodów. I jakby tutaj jest właśnie bardzo, bardzo ważna rzecz. Jeżeli jakby nie kontrolujesz jej w całości, kontrolujesz tak, wiesz, jakby opiekujesz się nią w całości, czyli doradzasz zabiegi, doradzasz kosmetyki, pielęgnację, jak, jak to ma dalej wyglądać, to niestety robisz jej lukę, że ona pójdzie gdzieś indziej. Albo, że nagle przyjdzie koleżanka, mówi, weź zobacz ten krem, fajny, podoba ci się, to przyjdź na zabieg, nie? Ale ja chodzę do tamtej, no nic, to przyjdź raz tylko, przecież ty też tak robisz. Jak ktoś gdzieś indziej chodzi, to pani przyjdzie do mnie raz, zobaczy, bo nie ma, ja mam nowość, nie? Więc chodzi mi o to, że na kosmetykach nie robisz jakichś tam, wiesz, wielkich obrotów, nie wiadomo co, bogactwa się nie dorobisz, chociaż może niektórzy, nie wiem, nie mam pojęcia, ale tak sobie wyobrażam, że to nie jest jakiś taki element główny, ale to jest bardzo ważny element do utrzymania lojalności twojej klientki. Daj znać, czy to ma dla ciebie sens, jak oglądasz live albo oglądasz powtórkę, jak, jak to ci wygląda. Chodzi mi o to, że kiedy uwierzysz w tą wymówkę, że klientka woli zabiegi, a nie kosmetyki, to niestety akceptujesz to, albo wręcz, słuchaj, wiesz co robisz? Ty jakby czekasz na takie, taką samą, samospełniającą się przepowiednię, tak? Czyli jakby i, i uwierzyłaś jednej klientce w to, że jak ona mówi, że woli zabieg, a nie kosmetyk, to już idąc do kolejnej, to też jakby tego oczekujesz, że ona to powie, nie? Więc to jest tak, tak śmieszne, jak ja opowiadam czasami te historie na szkoleniach właśnie, że kiedy um, Właśnie dzwonię do jednej kliniki, ja tam słyszę z pytaniem o zabieg, a, a słyszę po drugiej stronie, na kiedy chciałaby Pani się zapisać, bo u nas pierwszy termin za cztery tygodnie, nie? Więc jakby co to powoduje? Chodzi o to, że już może ta dziewczyna wcześniej nasłuchała się in, informacji właśnie od, od innych osób, że a to jednak nie, to jak to za cztery tygodnie, więc już od razu, od razu im mówi, żebym ja już zrezygnowała <laughs> właśnie z, z tego zapisu, żebym jej nie dręczyła, nie? Więc chodzi o to, albo pani, która do mnie mówi w listopadzie, żebym wróciła na kolejny zabieg na twarz w marcu, bo pewnie przed świętami będę miała dużo wydatków. Ja nic nie powiedziałam o żadnych świętach. Ona do mnie mówi, bo pewnie przed świętami będzie miała dużo wydatków. Bo może wcześniejsze klientki mówiły, a wiesz, bo to święta, a to święta i tak dalej. Więc ona już sama do mnie powiedziała tą moją wymówkę, nie czekając na nią, nie? Chodzi o to, że kiedy uwierzysz w coś jednego klientce, że właśnie lepiej jest wykonać zabieg niż kupić kosmetyk, opierasz się po pierwsze na błędnych założeniach, że klientka umie racjonalnie wy, wy, jakby, wiesz, zarządzać to swoją pielęgnacją, wie, co jest dla niej dobre, jeżeli chodzi o czy kolejność, czy jakość kosmetyków. Z drugiej strony opiera się na błędnym założeniu, że ona ma tylko ten budżet po prostu obliczony co do złotówki, tak? Jak ty idziesz na kolację, to też powiedzmy ze znajomymi gdzieś do restauracji, to nie myślisz sobie, wydam, wiesz, sto złotych i ani złotówki więcej. No jakby zamawiasz, jak masz ochotę na kolejną lampkę wina, to ją zamawiasz, tak? Na takiej zasadzie. No jakby jesteśmy ludźmi dorosłymi, wiadomo, też kontrolujemy różne rzeczy, ale chodzi o to, że to nie jest coś takiego, że to jest po prostu, wiesz, co do złotówki, nie? To jest, to, to jest tutaj kolejna sprawa. Natomiast co to powoduje, że kiedy uwierzysz w tą wymówkę, to powoduje to, że już oczekujesz tego e, u innych, czyli tak jak tak samo spełniająca się przepowiednia, czyli właśnie pewnie przed świętami będzie Pani miała dużo wydatków. No będę miała, no właśnie, no to następnym razem Pani kupi, nie? Więc jakby w ogóle absurd totalny, jeżeli chodzi o, o kwestię tak logicznie myślenia tego, nie? Tak jak powiedziałam, czasami są wyjątki, więc to nie wchodzę. Ja zajmuję się większością sytuacji i chodzi o to, żeby być świadomym, żeby się nie dawać wkręcać w te rzeczy. Tak jak powiedziałam na początku, że najważniejsza to jest sprawa, jak, jak kiedy klientka powie jakąś wymówkę, że coś tam, woli nawet właśnie ten zabieg, a nie, a nie krem. I ty, i ty jakby wiesz, że to jest no, trochę absurdalne, jeżeli chodzi, patrząc w ogóle o kosmetologię i wpływ na efekt, ale no nie reagujesz, bo nie wiesz, co powiedzieć. No ale wiesz, że to jest jakaś bzdura po prostu totalna, nie? Na takiej zasadzie, ale to jeszcze jest pół biedy, bo możesz się tego nauczyć, jak do tego podejść, co z tym zrobić, ale kiedy sama w to wierzysz, to po prostu już jest koniec, nie? Po prostu wtedy zaczynasz bronić własnego zdania, że to tak jest, że to jest ważne, nie? I tak dalej. Nie, nie, zda, nie zdając sobie sprawy z tego, skąd się wzięło takie twoje przekonanie i co to powoduje, tak? Że jakby masz blokadę przed kolejnymi klientkami, które nawet, wiesz, jakby mogły, że byłyby gotowe do, do kupienia. Dobra, to jest jedna rzecz, a dzisiaj Wam powiem o trzech bardzo groźnych wymówkach. Druga, druga kwestia to jest krem jest za drogi, nie? Jakby to, to jest jasna sprawa. I chodzi o to, że <coughs> pomyślmy sobie, dlaczego tak jest, no, że właśnie Dlaczego tak jest? Dlatego, że no ty byś nie wydała tyle na, właśnie na, na, na ten krem, to jak ja się śmieję, że zawsze to wejdź do sklepu Porsche i zapytaj, czy każdy sprzedawca jeździ Porsche, nie? Więc jakby tak może być. Tylko w odróżnieniu od stosowania kosmetyków drogich, to pewnie oni powiedzieli, kurczę, no gdybym mógł, to bym jeździł, nie? A ty byś mi powiedziała, gdybym miała czterysta, to bym kupiła ten krem? Nie. <laughs> Więc może oni też by powiedzieli, gdyby mieli, wiesz, wolne tam kilka milionów, czy to pierwszą potrzebą byłby Porsche? Może nie. Ale chodzi o to sam fakt czegoś takiego, czy ty, jak powiedzmy, gdyby cena nie miała znaczenia, czy ty byś używała tych kosmetyków, nie? Jakby to, to jest też ważne, żeby, e, no, żeby sobie tak gdzieś tam uświadomić, nie? Natomiast chodzi o to, że właśnie, że krem jest za drogi, klientka mówi, krem jest za drogi i ty w to wierzysz, że krem jest za drogi, nie? Więc i co śmieszne, czasami występują takie obiekcje, słuchajcie, że krem jest za drogi, nawet w takich miejscach, gdzie zabiegi są drogie, po prostu drogie, no bo high-tech po prostu oparte, no wiadomo, muszą kosztować, tak, więc jakby oparte na urządzeniach. I co po prostu nie, znaczy tak, nie to, że tam śmieszy, ale wie, wiesz, to tak śmieszy, trochę straszy, nie, że w tym wypadku tak się ciągle zastanawiam, jak to właśnie, jak to przejść, bo wprost przejść to jest bez sensu, jak ktoś mi mówi, wiesz Marta, klientka zapłaciła tam trzy tysiące za zabiegi, to ona nie zapłaci tam czterysta za, za krem, nie? E, więc wiesz, jak to słyszę racjonalnie, to tak, tak, tak wydawałoby się, no, ale co to ma z tym wspólnego w ogóle, jak, jak to w ogóle jest, nie? Sam fakt, że wydała dużo, to jest to, znaczy, że ma, że to nie są jej ostatnie pieniądze, tak? Więc to raczej zależy jej na efekcie, a nie na tym, żeby mieć coś za coś tanio, nie? Więc żeby miała coś tanio, to by poszła do Biedronki, nie wiem, tam coś tam, jakieś maskę za dwa złote, nie? Natomiast chodzi mi o, o taką kwestię, że tego się nie da tak bezpośrednio powiedzieć, nie myśl tak, to nie, to nie tak, to jest inaczej i tak dalej, nie? Więc chodzi o to, że <clears throat> nad tymi różnymi takimi mm, przesłankami e, musisz się zastanowić nad tym, skąd one się biorą, nie? W tym wypadku, albo na jakich założeniach są oparte. No skąd one to się biorą, że gdzieś tam myślisz o sobie, no jak powiesz sobie, nie myśl o sobie, nie patrz według własnego portfela, to jest takie strasznie trudne, bo takie nie da rady sobie, że tak powiem, zaprzeczyć temu, co się pojawia w głowie, nie? Natomiast chodzi o to, jest właśnie znowu oparte na trochę błędnym założeniu, że klientka miała te ostatnie pieniądze, ostatnie, wiesz, piętnaście tysięcy na zabiegi, a już czterysta złotych na krem to nie, nie? Więc to jest, to właśnie chodzi o to, tak pomyśleć w ogóle o budżetach, jak ty wydajesz, może czasami odnieść to do w ogóle do jakiegoś in, czegoś innego, jak idziesz właśnie do restauracji na kolację, a może jak, wiesz, kupujesz sobie coś tam słodkiego, czy to wiesz, czy, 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 czy jakoś tam zwracasz uwagę, że czy robisz zakupy, że kupisz tam jedno, jedną rzecz więcej, nie? Więc to jest tutaj ważna, ważna sprawa do tego, ale kiedy uwierzysz w to, że krem jest za drogi, to niestety, no właśnie, będziesz poszukiwać znaków u klientów, że to jednak jest za drogi, a w ogóle jak jeszcze raz jeszcze usłyszysz, to tym bardziej będziesz się wspierać. No tak, wiedziałam, że on jest za drogi.
Okej, jakby rozwiązaniem oczywiście jest tutaj robienie swojej roboty, nie? Po prostu skupianie się na efekcie klientki. Nie? I teraz tak, więc um, albo też sięgam do, sięgam do swoich ściągi, w tym wypadku ok, przychodzę na zabieg, ale krem chcę do drogerii, nie? Czyli w tym wypadku, no dobra, niech mi pani poleci coś z drogerii, no bo to i tak dalej. No i tutaj jest, wchodzi oczywiście, jak, jak słuchaliście moich szkoleń wcześniej, to też jest informacja taka, że ja nie polecam kremów z drogerii, bo na nich nie pracuję i tak dalej, i tak dalej. Natomiast chodzi o to, że niektóre dziewczyny mówią, no ale ja wiem, które kremy z apteki czy z drogerii będą dobre na to, nie? Więc polecam pani właśnie te, te kosmetyki. Nie, no bo przecież one są dobre, więc co ma być? A jeszcze albo takie, taka wymówka typu, no ale wiesz, jak ja jej nie powiem, to ona nie kupi u mnie i będzie używać takich kosmetyków, które jej szkodzą. Ja mówię, no ciekawe, tak? Czyli w tym wypadku, no, tak, a kiedy miałaby kupić u ciebie? Musiała, mogłaby kupić u ciebie dopiero wtedy, kiedy twoje kosmetyki nagle przewyższyłyby jakoś no, efekty, korzyści, cenę, jakieś inne wymierne tutaj miałoby dla, dla niej właśnie plusy nad tymi, które, których używa, tak? Więc o to chodzi. Chodzi o to, że wręcz właśnie coś takiego mówienie, że okej, na zabiegi będę do Pani przychodzić, ale kremy to z drogerii, nie? Niech mi Pani poleci kremy z drogerii, no ze względu na cenę to może się gdzieś tam łączyć, nie? Natomiast chodzi, chodzi mi o to, że jeszcze właśnie to znowu dochodzi do tego, bo o ile ucinamy to i robimy swoje, to, to jest pół biedy, ale je, kiedy dziewczyny właśnie polecają te kremy z drogerii, bo tak chcą zatrzymać klientkę, bo to chodzi, że to chcą, żeby tam jej dobrze, żeby ona, wiesz, nie robiła tych błędów w domu i tak dalej, to wręcz zrobią jej listę i, i mówią, co ona ma kupić w drogerii. No bo wy się na tym znacie. A teraz uwaga dziewczyny, powiem Wam jedną bardzo ważną rzecz, tak? Kosmetolożki, moje drogie kochane. Powiem Wam tak, ja pracuję z kosmetologami trzynaście lat. Ja się nigdy nie wypowiadam na temat kosmo-, kosmetologiczny, no tyle wiem, co tam, wiesz, reklamowo mogę podkręcić rzeczy jakieś marketingowe. Natomiast jak ja wchodzę do drogerii, to nawet nie mam pojęcia, na co mam patrzeć. Rozumiesz? I wizja tego, że miałabym coś kupować na, że tak powiem, na łapu capu, zdarzyło mi się niektóre kosmetyki kupić, bo musiałam, bo wyjeżdżałam, nie wzięłam ze sobą jakiegoś żel do mycia twarzy, kupowałam jakieś tam zamienniki, bo akurat musiałam, później to nie dałam rady tego używać. Rozumiesz? Chodzi o to, musisz to zrozumieć, że klientka bez twojej wiedzy ma marne szanse, żeby coś do siebie dobrać. Nie wiem, nie wiem, czy masz tą świadomość. Oczywiście są takie, które tam, wiesz, opływają w różnych tam kremach i grupach i tam naturalne i jakieś tam inne kremy pachną i wiesz, jakby są różne osoby.
Ale chodzi o to, taka przeciętna klientka, jak wchodzi do drogerii, to też musiałaby zapytać osobę z, osobę z obsługi, nie? Więc chodzi o to, że zobacz, ty chcąc jej zrobić dobrze swojej klientce, bo jakby możemy się, wiesz, zastanowić, dlaczego ona w ogóle ma taką wymówkę, tak? Bo ona ma taką wymówkę, bo zawsze kupowała w drogerii i jakoś tam było, w ogóle nie, nie widziała różnicy. I to, i to jest dosyć normalna sprawa, nie? No bo każdy człowiek, obojętnie ile miałby pieniędzy, kiedy ma zapłacić więcej, czyli za krem profesjonalny, to w tym wypadku pyta, zastanawia się, dlaczego w ogóle ma to zapłacić, nie? No i więc od razu mówię, jest taka wymówka, a ma Pani może właśnie w tym wypadku tutaj coś tańszego, nie? Na przykład z drogerii Pani mi poleci albo z apteki. No i chodzi o to, że właśnie Ty w strachu, jako kosmetolog, przed tym, żeby klientka nie pomyślała, że chcesz ją naciągnąć, żeby wróciła, żeby tak z dobroci serca, żeby wiedziała, co ma stosować, żeby sobie nie szkodziła, to to powodujesz to, że polecasz jej te kremy z drogerii i dzięki Twojej wiedzy ona potrafi sobie skonstruować stamtąd jakiś pasujący dla niej zestaw. Tylko chodzi o to, znowu wracamy do pierwszego, tworzysz lukę, w którą może wpaść inny specjalista i ona może tam do, zostać, lub Twoja wiedza, Twoje nastawienie może być tutaj, Twoja wiedza jako profesjonalisty, Twój autorytet może zostać zachwiany. Bo kiedy ona przypadkiem trafi na jakiegoś specjalistę, gdzie może to zrobić? Koleżanka może polecić, na wakacjach może pójść, może obok otworzył jej jakiś salon, klinikę i tam będzie wyświetlony zabieg, tam nie wiem, dzień otwarty, przyjdź do nas na Prosecco i jak wypijesz Prosecco, to tam losujesz nagrody i jak wylosujesz nagrodę, to tam masz zabieg po prostu za darmo, albo pół darmo, albo jeszcze dopłacimy, tak? I wtedy ona przychodzi do tego, no bo wygrała, jest na jednym zabiegu i tam jest taka dziewczyna, która mówi, no fajnie, fajnie, ale wie pani co, no tutaj to jest to i to, więc do tego taki zestaw. I ona tam kupi kosmetyki. Nie raz, nie dwa, takie rzeczy się zdarzają, nie? Więc chodzi mi o to, żeby patrzeć dzisiaj na wymówki klientek, które się pojawiają właśnie, jako na jak takie kilka rzeczy, co się ze mną dzieje, dlaczego ja w to wierzę, tak? Czy to na pewno tak jest, że ona ma taki budżet i nie złotówkę więcej? No tak to by do Ciebie nie przychodziła, sorry, ale zabiegi kosmetologiczne nie jest pierwszą, nie są pierwszą potrzebą, nie? Z drugiej strony to jest to, kiedy ona nie jest pod opieką moją, nie kupuje u mnie kosmetyków i zabiegów, to może mieć jakąś lukę taką, w którą wpadnie jakiś inny specjalista i bardziej zabłyśnie niż ty, nie? Więc jakby tutaj jest ważna rzecz. Oczywiście sam fakt tego, czy ona kupuje, czy nie kupuje, to jest w ogóle inna kwestia, ale lepiej mieć tak, że po prostu ty jej mówisz, co ona ma stosować, jakie kosmetyki, jakie zabiegi, a kiedy nie kupuje, to jest, że tak powiem, jej wina, że nie kupuje, że ona coś tam sobie gdzieś tam dobiera, a wręcz im dłużej będzie stosować, powiedzmy, jest takie teraz to okrutne to, co teraz powiem, ale i, i że tak powiem, chodzę do ciebie na zabiegi, a w domu stosując niewłaściwą pielęgnację domową, to w tym wypadku może doprowadzić do tego, że będzie bardziej słuchała tego, co Ty mówisz. Tak? A to jest dla Ciebie bardziej korzystne z tego względu, nawet jakbyś miała zarobić zero na kosmetykach, to dla Ciebie to jest bardziej korzystne, dlatego że klientka bardziej Tobie wierzy. Więc wtedy, kiedy zobaczy jakiś tam napis, promocja, jest duża szansa, że najpierw przyjdzie do Ciebie i zapyta, czy to warto. Nie? Dobra, więc chciałabym, żebyście myślały, drogie moje kosmetolożki, to jest właśnie o tym, jakie to buduje konsekwencje, bo takie uwierzenie, dla mnie najgorszą konsekwencją, najgroźniejszą konsekwencją jest to, że jak klientka powie jakąś wymówkę i Ty właśnie, ty właśnie to, to zrobisz, ty w nią uwierzysz, to później szukasz takiego, takiej samospełniającej się przepowiedni, nie? Więc chodzi mi o to, że właśnie zaczynasz mówić, a to pewnie pani przed świętami będzie miała dużo wydatków, nie? Więc to tutaj chodzi o to. Tak, a potem wchodzi mi w krew, to, to wypiszę, a Justyna pisze, dobrze, jak zaczęła wprowadzać rozpoczęte przez Ciebie techniki, stosowałam je testowo jeden na jeden na nowych klientkach, a później wchodziły mi w krew, no mega, sama się przekonaję, że działają, love, naprawdę, bardzo Ci dziękuję za to słowo, że, że przekonałam się, że działają, to bardzo fajnie to, co właśnie piszesz, Justyna, że najpierw na nowych klientkach, żeby się samemu tak, tak właśnie tutaj osadzić. Jaki jest z tego efekt, kiedy klientka kupuje? Czy o to chodzi, że tam masz, wiesz, worki pieniędzy napchane? To nie chodzi o to, tak? Jakby byśmy pracowali dla pieniędzy tylko, to nie wiem, co byśmy robili tam. Sprzedawali ślepej babci telewizor na ulicy, nie? A tu w tym, tak, ja uważam, przynajmniej ja tak stwierdzam, że chodzi o to, że robota, praca ma robić fan, dużo mieć takiego radości dla ciebie. Ja to jestem, że tak lubię, kiedy się dużo dzieje, jeden woli spokojniej, ale to, co ma, cię satysfakcjonuje, a kiedy cię to satysfakcjonuje, to pieniądze same przychodzą. Jest jakieś takie czary mary, może tak powiem, czarownicy nie jestem, ale wiecie, chodzi o to, że lubię się skupić na działaniu, na efekcie klienta, a później okazuje się, że klientka docenia to, że jesteś specjalistą, że świetnie wykonujesz zabiegi, że się rozwijasz, że y, warto być z tobą, bo masz w sobie taką pewność siebie. No i dobra, więc teraz chciałabym, żebyście, drogie moje kosmetolożki, się przyjrzały temu, co do Was mówią klientki i sprawdziły, czy Ty przypadkiem sama nie uwierzyłaś w to. Więc napisz sobie, w jakie wierzysz tutaj jej wymówki, nie? I czy to Ci nie szkodzi, czy nie poszukujesz wtedy kolejnej takiej wymówki właśnie u następnej klientki. Dzięki, że dzisiaj byłyście ze mną. Zapraszam na kolejne poniedziałkowe inspiracje. Kolejne poniedziałkowe inspiracje będą, uwaga, skąd? Z nadmorza. Mm, szum fal może Wam tam puszczę, w zależności jeszcze nie wiem, gdzie będę mieszkać, w tym wypadku, czy blisko plaży, czy nie, ale będę na spacerze, więc jakieś fotki na pewno tam, tam będą dla mojej radości. Oczywiście jadę do pracy, do fantastycznego miejsca, fantastycznych ludzi, więc takie bardzo indywidualne szkolenie. Już się cieszę na Ustkę i pracę właśnie z tą kliniką. No a Was ściskam wirtualnie i do zobaczenia w kolejnej poniedziałkowej inspiracji. Pa!